Cześć. Znajdujemy się nieopodal ruin zamku Szczerba. Tam na górze. Nie widać go teraz za drzewami. A to jest jeden ze strumyków, którego oplatają. Jest listopad. Listopad 2012. Ale piękny listopad. Mgły, troszkę chłodu, a za dnia słoneczko. Sami popatrzcie, jak tu jest cudnie. Tak w ogóle przyjechałem tutaj na rowerze. Tam sobie stoi. I na rowerze teraz z tej wielkiej górki będę zjeżdżał. Do zobaczenia.